No nareszcie, livestream na wersję cztery kropka trzy. Mimo że każdy livestream jest w ta, o takiej samej dacie, o takich samych odstępach czasowych między aktualizacjami, to na tego czekało mi się wyjątkowo długo. Ciekawe, czym to jest spowodowane. I nie ukrywam, przez ostatni tydzień w tej grze się zupełnie nic nie działo, to nie tak, że na co dzień się coś dzieje. A tak, to dzięki livestreamom mamy nowe informacje, o których możemy sobie na chillku porozmawiać. Zapraszam. Dzień dobry, z tej strony Red i witam was w kolejnym odcinku, tym razem omówienie livestreama na wersję cztery kropka trzy. I będę z wami szczery, ja nawet zapomniałem, że on jest. To znaczy jakoś, nie wiem, co się wydarzyło, ale hype'u na ten livestream było naprawdę bardzo mało. Ja na niego czekałem bardzo, ale o nim zapomniałem. To w ogóle taka, taki paradoksik, ale to swoją drogą. I ten livestream różnił się od tych wszystkich pozostałych Fontaine. Był zupełnie czymś innym. Dlatego, że zazwyczaj każdy ten livestream Fontaine do tej pory, czy na cztery zero, cztery jeden, cztery dwa, były bardzo poważne, skupiały się na Archonie, na opowiadaniu historii. Ogólnie było czuć tą taką, nie wiem jak to nazwać, taką powagę w tych cutscenkach, w tych trailerach i tym podobne. No bo w końcu poważne Archon Questy. Tutaj, jak wiecie, no w cztery dwa skończyliśmy główny wątek. No i Hoyo daje nam odpocząć jedną aktualizację i daje nam taką bardziej for fun aktualizację. Oglądnijcie sobie trailer, to zrozumiecie. Zresztą i leci cały czas w tle. Tutaj mamy oczywiście Furinę, zabawę w nagrywanie filmów. Tak o, widać, że po prostu tutaj story Fontaine się zakończyło i mamy teraz dużo mniej poważnych tematów. Teraz się będziemy skupiać na jakichś takich właśnie zabawach, festiwalach i tym podobne. Warto też wspomnieć, że nie ma też nowego regionu. Czyli nie mamy tak, nie, nie ma nowego Archon Questa, nie ma nowego regionu. Znaczy nowego regionu, wiecie, nowego kawałka mapy, o to mi chodzi. Więc spokojnie możemy założyć, że aktualizacja no, nie będzie należała do najciekawszych. To już mogę wam z bomby powiedzieć. Tak naprawdę najciekawszym elementem aktualizacji będą dwie nowe postacie. No i może od tego sobie zacznijmy. Navia oraz Cerberus, Chevreuse, jak zwał, tak zwał. Navia to Geo Claymore skupiający się na zadawaniu obrażeń, czyli main D P S. Wow. Jeżeli ktoś myślał, że Navia uratuje Geo, to nie zmienia dla Geo zupełnie nic, to znaczy dla samego elementu Geo, bo ona jest zwykłym main D P S-em, ona nie wpływa na inne postacie Geo. Nie możecie jej zagrać jako supporta, nie wiem, Ito do, nie wiem, do Ningguang, nie. I mówię to, bo wiele osób mówiło, że ej, Red, słuchaj, Navia uratuje Geo, będzie robić takie, takie rzeczy i w ogóle koks. No właśnie nie, ona jest najzwyklejszym D P S-em i jak patrzyłem sobie na jej gameplay i tak patrz, ob-, obserwowałem to, uważam, że będzie bardzo fun to play, naprawdę. Nie wiem też, jak to będzie wyglądało z perspektywy liczb, na pewno nie nastawiacie się na to, że będzie jakimś must-have'em i broken postacią. Osobiście wydaje mi się, że Navia będzie postacią p-, przeznaczoną dla osób, które się podoba, taką wiecie, dla mainów, dropną tą postać, zbudują, będą się dobrze bawić grając z nią, ale jeżeli wy jej nie dropniecie, zupełnie nic nie stracicie. To jest zwykły Geo main D P S, Podobna sytuacja jak do Itto. Ale oczywiście poczekajcie na premierę tej postaci, aż ktoś inny za was sprawdzi, jak dobrą jest postacią. Od razu jak wejdzie, postaram się coś nagrać, więc zasubuj, żeby cię to nie minęło. Drugą nową postacią jest czterogwiazdkowa postać Pyro z karabinem. Chevreuse, chyba się tak to wymawia. Powiem wam, że ona mi się naprawdę mega podoba. Z fakt w ogóle ten koncept muszkietu, czy jak mogę, sztucera. Jej design jest też naprawdę super ciekawy, mi się mega podoba. Ale propos gameplayu i tutaj ona ma być pod overloady, więc z tego co wiem i z tego co słyszałem, no tylko postacie Pyro i Electro, bez innych elementów. Hmm, i to jest naprawdę dziwna sytuacja, bo wiecie, jak, wiecie doskonale, jak działa overload i wiecie, że to jest reakcja, której unikacie jak ognia. Ha, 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 bardzo śmieszne. <clears throat> Sino joke. I jest naprawdę spora szansa, że będzie absurdalnie niegrywalną czwórką, którą nie będzie się dało sensownie wykorzystać. Jest też szansa, że odkryje nam nowe team compy i będzie działać fajnie w niektórych, wiecie, zespołach. Jest też spora szansa, że będzie pasować do nowych postaci. <clears throat> Clorinde. <clears throat> Ale nie uprzedzajmy faktów. Na pewno będę ją dropił, bo mi się podoba i raczej zbuduję ją pod main D P S-a, więc czekajcie na jej banner i wyczekujcie streamków z tej postaci. A my przejdźmy sobie do banerów. W pierwszej części mamy oczywiście Navię z Ayaką, a w drugiej części mamy Raiden Shogun z Yoimiyą i nową czwóreczką. Są to naprawdę w porządku banery, jeśli chodzi o bronię. Aczkolwiek broń Navi to jest taka, wiecie... Mm, powiem się na ten temat więcej w omówieniu banerów, ale na broń Navi trzeba będzie naprawdę bardzo, bardzo uważać. No i nie zapomnijcie o Raidence, to jest naprawdę fajna postać i fajnie mieć jedną sztukę na koncie, więc jeżeli nie macie, zasejwujcie sobie troszeczkę primo na Raidenkę, jeżeli oczywiście chcecie. Dalej mamy główny event z koronką oraz darmowy Claymore. I podoba mi się nazwa itemu do ascendowania. Super duper taśma klejąca. Koks. Dalej mamy nowe evenciki, nowe stare, bo to są zwykłe rerany i tu mamy rerun eventu z duszkami, będziecie mogli zgarnąć sobie jakiś kolor duszka, którego jeszcze nie macie, oraz rerun eventu z żukami Itto. I to jest naprawdę no, jeden z lepszych eventów, więc naprawdę się cieszę. I wraca największy gigachad całego Teyvatu, czyli Liben. <laughs> Jak ja tego chłopa lubię. Oczywiście nie mogło braknąć informacji na temat najbardziej hypowanej, najbardziej lubianej i ogólnie naj rzeczy w grze, czyli T C G. Zakładam, że każdy z was wyczekiwał, prawda, że każdy z was wyczekiwał informacji? Pra-, pra-, prawda? Powiem wam, że twórcy są naprawdę twardzi i nie poddają się, dodają nam nowe karty, nowe elementy gameplayowe do tych kart. I powiem, w cztery trzy pogram w te karty. Naprawdę spędzę trochę czasu, pogram, wymasteruję wszystko w tych kartach na maksa. No mocne słowa. Ale i tak nie będzie kontentu, więc gdzieś trzeba będzie ten kontent znaleźć. <laughs> Karty to endgame. <laughs> Ale powiem wam, że od jakiegoś czasu te karty stają się coraz bardziej grywalne. Może na jakimś etapie, może w Natlanie będą na naprawdę fajnym poziomie i będzie można je grać. A propos kart, podzielę się z wami jednym pomysłem. I ten pomysł totalnie off-topic, nie dotyczy live streama i w ogóle niczego, po prostu chcę się z wami podzielić jedną rzeczą, nie jest on wspólny z niczym. A propos T C G, ja osobiście uważam, że dużo więcej osób grałoby w te karty, gdyby Hoyo stworzyło osobną aplikację na telefon.
Po pierwsze, nie każdy ma dobry telefon, po drugie, Genshin zżera baterię, grzeje te telefony i tak dalej. A ja na przykład jak jestem, nie wiem, na studiach czy gdziekolwiek, to lubię sobie w coś popykać. I gdybym dostał aplikację na telefon, która nie ważyłaby miliard giga, tylko takie wiecie, jakieś tam luźne pół giga, giga czy coś takiego, taką małą aplikację na telefon, żeby odpalić sobie same karty, same karty powiązane z moim kontem, to powiem wam, że bez problemu pykałbym sobie na telefonie w te karty. Coś identycznego jak T F T na telefon od Riotu. Jeżeli ktoś grał w Teamfight Tactics, to wie, o czym mówię, a jeżeli nie, to trudno. I z taką małą aplikacją na telefon, która nie grzałaby mi telefonu i nie rozładowała go w pół godziny, to no myślę, że grałbym w te karty z dużo, dużo więcej, no chociażby na studiach, czy jak gdzieś czekam, albo nawet w łóżeczku przed spaniem. No, wydaje mi się, że naprawdę spoko pomysł. Może kiedyś to wprowadzą, liczę na to. Została nam jeszcze ostatnia rzecz, czyli Quality of Life Changes. Wow. Po pierwsze mamy aktualizację artefaktów, to znaczy interfejsu artefaktów. I powiem wam, że to, co nam pokazali na stream, jest takie e, o co chodzi, co to, co to jest, takie... Ja to muszę ogarnąć, jak już wejdzie do gry, bo teraz nie jestem w stanie wam nic powiedzieć, bo to wygląda jak coś, co jest totalnie bezużyteczne, to znaczy ja liczyłem na to, że to będą presety, czyli ustawiam sobie artefakty na moją ulubioną postać i mogę potem przerzucać się między którymiś presetami, jeżeli na przykład chcę zagrać Rosę pod Melta, pod Physicala, pod Freeza, ale to, to chyba nie jest to, to są po prostu jakieś filtry i to takie... E, no, zobaczymy, jak wyjdzie. Póki co nie mam bladego pojęcia, o co w tym chodzi. Będziemy mogli też artefakty szybciej ulepszać, więc a to, a to akurat jest naprawdę fajny plus. Poszli też po rozum do głowy i przenieśli nam mechaniki ze Star Raila, czyli lepsze ulepszanie postaci, to znaczy lepsze ulepszanie, wygodniejsze, bo ktoś może pomyśleć, że jakiś rework jest. Nie, chodzi po prostu o to, że możemy wygodniej levelować postać, wygodniej możemy refinementować bronię i tym podobne. To są naprawdę fajne zmiany i fajnie, że to jest wprowadzanie do gry. Ułatwi nam to troszeczkę życie. Kolejną zmianą jest też to, że jak wchodzimy do domeny, to zamiast być tam, wiecie, daleko na początku domeny, to od razu jesteśmy przy tym kluczu i od razu możemy odpalić domenkę. Ja się zastanawiam, co to znaczy dla mnie? Ja robię domenki w piętnaście sekund i większość czasu to jest dobiegnięcie do tego klucza. I kiedyś, to znaczy jeszcze teraz, robię domenki w, nie wiem, w dwie minuty, bo w minutę muszę tam dobiec, odebrać itemy i tym podobne. Teraz jak mi to skrócili, to ja będę te domeny robił w piętnaście sekund. Mniej kontentu. Oni nam skracają content. Ja robiłem resin w pięć dziesięć minut, to teraz będę robił w dwie minuty. Ja cię kręcę. Ach. <laughs> Oczywiście śmieję się, bieganie do klucza nie było niczemu potrzebne i fajnie, że odrespimy się od razu przy nim. No, jeszcze mniej kontentu. Kolejną rzeczą jest to, że teraz będziemy mogli dostać się do Kazmu znacznie, znacznie, znacznie szybciej. Nie będzie trzeba robić wszystkich questów. Pozdrawiam wszystkie osoby, które musiały robić ten quest. <laughs> Beka. Kolejną rzeczą jest fakt, że możemy sobie ekspedycje od razu odebrać wszystkie naraz i odesłać je w te same miejsce też od razu. Przyjemna zmiana, oszczędzi trochę z czasu na klikaniu tego wszystkiego. Zmienili też troszeczkę książeczkę oraz dodali nam nowego teapota fontainowego podwodnego. I on wygląda naprawdę fajnie, będzie można troszeczkę pobudować. Wiem, że pewnie wielu z was totalnie nie obchodzi teapot, ale dla mnie to fajna informacja, bo raz od czasu sobie w teapocie, tak wiecie, raz w tygodniu sobie posiedzieć troszeczkę. Fajna sprawa.
No i na samiutki koniec informacja o koncercie. I to jest koniec. No i livestream był naprawdę bardzo w porządku. Bardzo szybko minęło czterdzieści minut, był szybki, dynamiczny, nie nudziłem się tam. Ogólnie, o, jeżeli chodzi o sam livestream, to naprawdę w porządku. Ja jedyne, do czego mogę się przyczepić, to do ilości kontentu w tej całej, w całej wersji, bo nie ma Archona, nie ma nowej mapy. Jest jedyne, co mamy, to event z koroną. A o ile dobrze wiecie, te eventy z koroną, jak możemy zobaczyć po wersji cztery kropka dwa albo nie wiem, cztery kropka jeden, no straciły na jakości. I boję się, że ten event z koroną też straci na jakości i nie będzie można go nazwać jakimś naprawdę fajnym eventem. Mogę się mylić, bo wiecie, no skąd ja to mogę wiedzieć? No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Nową postacią jest tylko Navia, więc Navia jakoś strasznie na grę nie wpłynie, więc nie będzie o czym dużo rozmawiać. Wiecie, dropniemy ją w pierwszy tydzień, ludzie nią pograją i na tym się skończy. Więc uważam, że ta aktualizacja jest tak naprawdę takim, jakby to powiedzieć, taką przerwą, żeby nadrobić, nadrobić sobie wszystko do tego momentu, czyli poeksplorować te regiony, jeżeli nie macie ich na sto procent, pozamykać sobie archony, wszystko dla osób, które są troszeczkę wolniejsze w kontencie, no bo wiemy, że większość z was pewnie już ma wszystko na sto procent, archony porobione i tak dalej, ale to jest taka wolniejsza aktualizacja, żeby wszystko ponadrabiać i wszystko porobić. Więc nie oczekujcie jakiejś dużej ilości kontentu, ja też nie oczekuję, to będzie taka bardziej Resident Sleeper aktualizacja. Ja najbardziej zaciekawiony jestem tą nową czwórką Pyro, jestem mega ciekaw, o co w niej chodzi i jak będzie można ją zagrać. Poza nią naprawdę interesuje mnie też Navia, pod tym jak będzie sobie radzić w porównywaniu do innych D P S-ów, czy będzie lepsza od Itto, czy gorsza, czy będzie lepsza od tych aktualnych D M-ów, czy będzie się dało ją zagrać z Furiną. No dużo pytań, na które odpowiedź poznam dopiero za niedługo. Poza tym to takie drobne zmiany, które wyjdą w praniu. Wyczekujcie omówienia banerów, ja się będę już z wami żegnał. Pozdrawiam i dobranoc.